Witajcie kochani. Na początku filmu chciałabym tylko coś powiedzieć. Jeśli dotrwacie do końca tego materiału, to zobaczycie, że nie ma zakończenia. Nie dograłam zakończenia do tego filmu, ponieważ chciałam go nagrać razem z Dilą i Primą, gdy już wrócę ze Strzegomia i właśnie chciałam jechać od razu do nich do stajni. Jednak stała się u nas znów tragedia. Dila i Prima są obecnie w klinice. Ciężko mi na razie o tym mówić, ale nagram filmik, co się dokładnie stało i wejdzie może jutro czy pojutrze, także Wam wszystko opowiem. Po prostu chcę, żebyście się nie dziwili, że nie ma zakończenia, bo nawet tego zakończenia nie byłam w stanie w niedzielę nagrać. Także tyle wstępu i zapraszam do oglądania vlogu ze Strzegomia.
Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, witam Was ze Strzegomia, tak, ze Strzegomia. Dzisiaj mamy słońce, wczoraj była obrzydliwa pogoda na ujeżdżeniu, także nic nie nagrywałam, bo w sumie nuda, nic nie robiłam. Siedziałam cały dzień w budce i pisałam noty sędziowskie na ujeżdżeniu. A dzisiaj, słuchajcie, zaczyna się cross, także... Ale może w ogóle jeszcze zacznę, po co ja przyjechałam do tego Strzegomia? Przyjechałam tutaj do pracy właśnie, aby pisać ujeżdżenie i sędziować cross. Dzisiaj jest sobota, więc mamy pierwszy dzień crossu, będzie jeszcze jutro i zabiorę Was tam ze sobą, aby Wam wszystko po prostu pokazać. Jest godzina punkt 7:30. Jestem mega zaspana, bo poszliśmy późno spać i to chyba trochę widać. I właśnie jedziemy na odprawę na cross, na odprawę sędziowską na cross, gdzie dadzą nam wszystkie potrzebne rzeczy i ja Wam potem to wszystko pokażę. I pokażę Wam, co ja zabieram na cross, co warto zabrać i w ogóle. Także musimy tu na chwilę z Matim stanąć, żeby klucze od mieszkania oddać. I zaraz będę do Was gadać dalej. Możemy zobaczyć zawodników, którzy z samego rana chodzą z końmi na spacerek. Tutaj jest taka fajna droga do lasu. No i zawodnicy właśnie bardzo często z samego rana chodzą z konikami tam do lasu. O, tam też właśnie widać daleko, jak idą. Albo też po prostu wychodzą na trawę gdzieś z nimi. A pamiętacie, kto tutaj startował rok temu? Dilunia na tym wielkim parkurze. <laughs> To było życie, słuchajcie, to były czasy. No i słuchajcie, chciałabym rozwiać też pewne takie wątpliwości ze świata sportu jeździeckiego, że konie, które wyjeżdżają na zawody, to siedzą cały czas w boksie przez tydzień prawie zawodów, nie widzą świata, nie widzą trawy. A tutaj proszę, zobaczcie, co tutaj jest. Jest specjalna arena wyznaczona, no pokaż Mati, wyznaczona na pastwiska dla koni po obu tutaj stronach, pełno zielonej trawy i naprawdę zawodnicy i luzacy non-stop tutaj z tymi końmi siedzą na tej trawie i te konie między startami siedzą i skubią trawę.
No pokazuję, no.
O, tutaj idzie kolejny, zobaczcie, jaki ładny.
No i tak samo jest pełno takich ścieżek, co wam pokazywałam, na spacery z końmi. Oni naprawdę z nimi non-stop chodzą i te konie prawie no, nie siedzą w boksie, one cały czas coś robią. Także to też taki mit jest powielany, że konie na zawodach to tylko w boksie siedzą. Tak nie jest. Jesteśmy już po odprawie i wróciliśmy jeszcze na chwilę do mieszkania, bo jeszcze jest czas do rozpoczęcia crossu. I w ogóle to mieszkanie... O, co ty we mnie rzucasz? Pelerynę przeciwdeszczową. W ogóle to mieszkanie też możecie kojarzyć z moich vlogów, jak ja tutaj startowałam, bo też tutaj mieszkaliśmy. W ogóle ja mam tyle pięknych wspomnień w ogóle ze Strzegomiem. Jeśli chodzi o ten mój zeszłoroczny kwietniowy start, to były moje najlepsze zawody, po prostu w każdym konkursie coś zdobyłam. Był debiut w moim L1. W ogóle serio, najlepsze, najlepsze zawody, na których byłam. Piękna arena, ten Strzegom, międzynarodowa arena. Więc ja na pewno jak Dila wróci do formy, ja tu będę przyjeżdżać na każde zawody skokowe. I WKK-wistyczne też bym chciała. Właśnie z Dilką, bo tu jest wspaniale. To są takie warunki, że szok. No ale dobra, jesteśmy po odprawie. I słuchajcie, jednak nie jestem sędzią. Przydzielili mnie do innej funkcji tym razem niż do sędziowania. A mianowicie jestem wideo, że tak powiem. I już Wam wyjaśnię, o co chodzi. To są duże międzynarodowe zawody, czterogwiazdkowe, jest też konkurs 4 gwiazdek tutaj, także to są naprawdę ogromne międzynarodowe zawody, gdzie są ludzie z całego świata. I wszystko musi być jakby sprawdzane, każdy błąd na krosie musi być sprawdzony, czy na pewno jakby ta osoba dostanie punkty karne, czy jednak nie. Na krosie obowiązuje takie coś jak błąd flagi, czyli jak koń skacze przez przeszkodę, to wiecie, na przeszkodach crossowych są flagi po obu stronach. I błąd flagi jest wtedy, teraz mam nadzieję, że dobrze powiem, kiedy koń się nie zmieści swoim ciałem i łopatką tutaj zahaczy i zrzuci flagę. Bo jeśli na przykład zrzuci flagę przednim kopytem, albo tylnym kopytem, albo nogą, no to się nie liczy, bo jakby swoim ciałem się zmieścił nad przeszkodą i ją skoczył. Ale jeśli właśnie zrzuci tutaj przednią łopatką, to znaczy, że no nie można uznać tej przeszkody i będą punkty karne. No i właśnie wideo jest po to, aby każdą taką przeszkodę nagrywać, trudniejszą, razem z sędzią. Sędzia jest właśnie obok wideo. I gdyby były jakiekolwiek właśnie wątpliwości, którą częścią ciała koń z tą flagę jakby zrzucił, no to wtedy przyjeżdża taki sędzia główny, taki najgłówniejszy, tutaj jeden na krosie, no i sprawdza te wideo i na podstawie tego wideo decyduje, czy był błąd flagi, czy nie. Także mam nadzieję, że zrozumieliście, o co mi chodzi mniej więcej. Także ja jestem takim wideo, dostałam paczuszkę i zaraz Wam pokażę, co w niej jest. Dzisiaj cross trwa bardzo, bardzo długo, jest aż 7 konkursów, od 9 do chyba ponad 17 nawet, więc mamy co robić. I tak, pierwszy konkurs, tutaj mam wszystko rozpisane, to są 3 krótkie gwiazdki i jestem na przeszkodzie 18. I teraz tutaj mam taką mapkę, o.
Tutaj mam mapkę, szukam pierwszego konkursu, o 3 krótkie i 18. przeszkoda jest gdzieś tutaj. No to właśnie zaraz pójdę i ją muszę znaleźć, bo jak widzicie, to jest ogromny plac i trzeba się trochę nachodzić, żeby poszukać te przeszkody. Oprócz tego zawsze dostajemy jedzonko, wodę, właśnie na cały dzień. Obiady też są przywożone potem po 12. Tutaj mam tablet właśnie, którym będę nagrywać wideo. Tutaj mam odblaskową kamizelkę, aby była widoczna. I tutaj mam taką tabliczkę i marker, na której zapisuję numer zawodnika, aby było wiadomo, które wideo jest do którego zawodnika. I potem robię zdjęcie. No i jeszcze miało padać dzisiaj, więc kupiliśmy z Matiem peleryny przeciwdeszczowe. Ale jest piękna pogoda na dworze, zobaczcie. W ogóle pokażę Wam widok z okna. Jezu. Co ja tutaj? Grzesiek mi spadł. Koniowozy są, zobaczcie, parking dla koniowozów. Tam są stajnie ogromne, jest ponad 200 koni na tych zawodach, także no wszystko jest takie ogromne. Jestem już na parkingu na krosie. O, zobaczcie, tutaj jest kros po jednej stronie drogi, tam jest kros po drugiej stronie drogi, taki większy. Ja idę na ten większy i pokażę Wam, co się przydaje na krosie. Na pewno kalosze, które sobie zaraz przebiorę, no bo trawa jest mokra. Wzięłam sobie też taki gruby koc, ponieważ no w Strzegomiu jest naprawdę bardzo często zimno. To, że dzisiaj świeci słońce, to jest jakiś cud i jest dosyć ciepło. No więc koca nie biorę, bo jest serio ciepło. No i krzesełko takie rozkładane turystyczne, żeby gdzieś usiąść przez tyle godzin, a nie na mokrej trawie. Także przebieram kalosze i idziemy. Jesteśmy na głównym krosie. Mati już jest na swoim stanowisku, bo Mati jak zawsze jest na starcie. Tu jest start box i tutaj konie zaczynają biec. I tutaj jest już Mati, o tu. I Mati po prostu odlicza zawodnikom do startu, wiecie, 5, 4, 3, 2, 1, mówi im czas i tak dalej, obsługuje fotokomórki i jeszcze sędziuje przeszkodę numer 1, także Mati ma naprawdę mega dużo do roboty, ale super się w tym odnajduje. Mam tutaj swoją mapę i próbuję znaleźć tą 18. przeszkodę, ale serio, to jest tyle tych przeszkód, że to jest czasem ciężkie. I trzeba czasem dużo chodzić, bo ten kros jest ogromny, naprawdę. Jest ogromniasty. Ale pogoda się udała. Zobaczcie, jakie niebo, bez żadnej chmurki. Także kiedyś, powiem wam, tak zmokłam na krosie. Też był cały dzień i cały dzień tak lało, że ja byłam cała mokra. Normalnie byłam cała mokra. Potem byłam chora, zziębnięta i no było okropnie, no bo nawet jak pada, to zawody się odbywają, no i sędzia musi stać cały czas i sędziować. Także no to była porażka. Tutaj mamy wodne przeszkody, zobaczcie, jakie ładne. O.
Tutaj koniki będą skakać w wodzie. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj ponagrywać Wam jakieś przejazdy ciekawe. Dobra, znalazłam już swoją przeszkodę na ten konkurs. Tutaj mamy 18, ale słuchajcie, jest jeszcze druga osiemnastka, a mianowicie tutaj. I to jest kolejna trudność i już Wam wyjaśniam, o co chodzi. To są tak zwane przeszkody alternatywne i zawodnik może sobie wybrać, czy chce skoczyć tą łatwiejszą, o, bo tu będzie łatwiejszy najazd na nią, czy chce skoczyć tą pod takim kątem, trudniejszą, ale już mieć potem skrócony czas jakby do następnej przeszkody, bo tu będzie musiał naokoło objechać, a po tej przeszkodzie ma już od razu następną. Także zawodnicy pojadą sobie z tamtej przeszkody, tutaj, około takiego ładnego drzewka, zobaczcie, nie no, pięknie jest dzisiaj. Pojadą stamtąd i wybierają, czy chcą właśnie tą osiemnastkę, czy tą osiemnastkę. I ja właśnie będę nagrywać tą osiemnastkę, a tam jakaś dziewczyna druga nagrywa tą osiemnastkę. No i w ogóle jestem w super miejscu, bo zobaczcie, ile przeszkód widzę i będę wam to wszystko nagrywać. Widzę prawie cały cross z tego miejsca. Tam też. Także no, będę wam wszystko pokazywać.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that were
Pierwszy konkurs się zakończył, było 30 zawodników i teraz idę znowu z całym <laughs> ekwipunkiem szukać kolejnych przeszkód. I teraz będzie konkurs dwóch gwiazdek, dwie gwiazdek krótkich i niestety następne przeszkody nie są obok tych, na których byłam, tylko gdzieś daleko. <laughs> Także idę szukać. Dobra, znalazłam moje przeszkody i są mega blisko Matiego, także idę się do niego przywitać. Zobaczcie, stoi tu. <laughs> Zrobię mu niespodziankę. Ej, oglądając te konie, serio, już mam taką ochotę wystartować. Tak już bym chciała na jakieś zawody pojechać. No i skoro nie ma odcinków z zawodów, jak ja startuję, to chociaż będą jak sędziuję dla was z takich zawodów, chociaż coś. Ale mega już bym chciała, tak mi się marzy pojechać coś, Boże. Dobra, i słuchajcie, to są teraz dwie moje przeszkody, które będę nagrywać. 18A i B, czyli to są taka przeszkoda dwuczłonowa, taki szereg jakby. I on, zobaczcie, jest strasznie na ukos.
Ta przeszkoda jest pod takim ukosem, a ta druga jest też pod ukosem. I koń musi jakby na to najechać prosto, więc to jest taka trudność, że on nie może skoczyć tego, wiecie, tak, na wprost, bo nie wykieruje na tamtą przeszkodę. I tą przeszkodę musi najechać tak pod skosem i tamtą też pod skosem. No więc to jest trudne i to też będę nagrywać.
Mati wypuszcza konia ze startboxu. Koń już się szykuje. Mati odlicza. I uwaga. Ale ładny koń, zobaczcie. I wystartował. Ale ładny. I hop.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.
Niestety przed chwilą był upadek, tutaj koń został złapany, a zawodniczka leży w wodzie i podjechała karetkę. No takie rzeczy też się zdarzają. No i teraz była taka sytuacja, że tam cały czas karetka była, o, dopiero wraca. No i my na naszej przeszkodzie tutaj zatrzymałyśmy zawodnika, taką flagą mu machałyśmy, o, proszę, taką czerwoną, aby po prostu no, nie jechał dalej, bo trasa była nieprzejezdna, bo karetka tam nadal pomagała zawodniczce. No i koń został zatrzymany, no i zaraz mu wznowimy jakby trasę, że może jechać dalej, jak już tam wszystko się ogarnie. Koniec konkursu dwóch gwiazdek. Znowu zmieniam miejsce i słuchajcie, idę na sam koniec crossu. I mam tylko 15 minut, żeby tam dojść, bo zaczyna się już następny. Także no, super, super. I teraz będą 4 gwiazdki, czyli największy konkurs. Także też wam ponagrywam, ale już mniej przeszkód, bo nie będę tyle widzieć. Serio, siedzę na samym końcu crossu. Ej, serio, uwielbiam WKK-wistów, którzy po każdej przeszkodzie chwalą konia i mówią, że jest super i klepią i głaszczą. Ej, jest bardzo często właśnie tak na krosie, coraz więcej właśnie ludzi jest tak miłych dla swojego konia i tak super się to ogląda, że normalnie aż mam banana na twarzy, bo ten właśnie, co widzieliście przed chwilą tego pana, to po każdej przeszkodzie tak miło się zwracał do konia, że super.
Uwaga, uwaga,
Zobaczcie, kogo spotkałam w Strzegomiu.
Ja.
Znacie tą panią?
Siemanko.
<laughs> Na pewno ją znacie. WEWI we własnej osobie. Także <laughs> w końcu na żywo się zobaczyłyśmy i
Siemanko, witam serdecznie. Tak, i się poznałyśmy i teraz jak będziecie zadawać pytanie w naklejce, co sądzisz o Aleksie, co sądzisz o WEWI, to już będziemy wiedzieć co...
<laughs> to już będziemy wiedzieć, co sądzimy o sobie.
Tak, no.
<laughs> No, także miło było poznać i zapraszam na kanał WEWI oczywiście.
O, dziękuję bardzo, wpadajcie, wpadajcie, 40 tysięcy musimy dobić.
5, 4, 3, 2, 1, go! 154 wystartował.
Witam Was, kochani, w drugi dzień crossu. Dzisiaj już nie jest tak ładnie, dzisiaj przeszkadzają mi tu wszyscy.
2 ile? 2:36.
Dzisiaj jest zachmurzone, pada co chwilę.
Czas 21, 2 minuty i 36 sekund.
<laughs> No jest brzydko, ale zobaczcie, jak sobie wczoraj spaliłam twarz.
Tak, dokładnie.
Jestem cała czerwona, chociaż siedziałam w zimowej kurtce, ale no było słońce, ale było zimno też trochę i patrzcie, jak się spaliłam. Masakra. No a dzisiaj jest już zimno i mamy drugi dzień crossu i takie niższe klasy, jest 80 cm, które mogłabym startować na Dili i jest Elka. Ja 80 nie startuję, znaczy nie sędziuję, ale dzisiaj sędziuję właśnie Elkę.
40 seconds to go.
No, ale czekam na razie z Matim. Mati jest na starcie.
Kokieterka.
Puszcza konie. Jak się skończy 80, to idę na moje miejsce sędziowania.
4, 3, 2, 1, start. Zawodnik z numerem 22 wystartował. Kokieterka. Kto idzie do góry lewa rzęsa? O. Kokieterka.
Zobaczcie, jak ja wyglądam. Mam kocyk, bo dzisiaj zimno, tak jak mówiłam. Kurteczka, kaptur i siedzę już na moim fotelu i sędziuję. I słuchajcie, mam dwie przeszkody. Zaraz wam pokażę. Sędziuję przeszkodę numer 5, tą o tutaj, i numer 6, czyli o tą tutaj. Dokładnie je widzę, więc jest git. I tutaj już mam swoje radio, kartki do wypełniania, czy na czysto i tak dalej, ale wy to już znacie, bo już wam kiedyś pokazywałam. Listy startowe, no i radyjko. I tak 2 godzinki sobie posiedzę, ale tylko 2 godzinki, słuchajcie, do 13 i już do domu dzisiaj. Kończymy pracę dzisiaj szybko, wczoraj był cross do 18:40 cały, a dzisiaj szybciutko do domu. Zaczęło padać, jest, słuchajcie, cudownie. Pada. I zaraz cała zmoknę. Serio, ja w Strzegomiu albo się cała spalam, czyli proszę bardzo, wczoraj spaliłam całą twarz, albo cała moknę i dzisiaj moknę i po prostu nie ma równowagi. Jest albo tak, albo tak.
Dzisiaj Wam mniej nagrywam, bo jest mi trochę zimno i w ręce mi <laughs> zimno, także nie chce mi się nawet telefonu trzymać. Widzicie, że siedzę cała, no, cała, jakby to powiedzieć, opatulona. <laughs> No i co, przestało trochę padać, ale co chwilę leci taka mrzawka, więc no dzisiaj nie jest przyjemnie. No i zaraz już kończę, jeszcze tylko 20 minut i koniec. Jedziemy do domku i jadę od razu do stajni, do Primusi, do Dilusi. Się stęskniłam za nimi przez te 3 dni.